Cześć dziewczyny! Dziś chcemy Was obie zaprosić z Renatą na filmik z serii Paznokcie.
Cześć.
Oczywiście robimy paznokcie Renacie i tym razem zdecydowałyśmy się na wypróbowanie folii. Folii do zdobienia paznokci, która daje ten efekt takiego błyszczenia się. Nie wiem, czy to jest nowość, czy nie nowość. My odkryłyśmy to całkiem niedawno i zakupiłam kilka takich folii w różnych kolorach i może tutaj Renata, pokaż.
Tak.
To jest ta, którą Ty miałaś na paznokciach. Mamy zieloną, mamy fioletową i jeszcze jakąś brzoskwiniową. Nie będę tutaj wyciągała wszystkich i powiem Wam tylko tyle, że kupiłam je na Marywilskiej. Każde opakowanie kosztowało mnie 5 zł. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało dalej. Dobra, zabieram to. I czego jeszcze używałyśmy do dzisiejszych paznokci? To jest oczywiście 121 z firmy Semilac i nowy top coat, który daje efekt mokrego paznokcia. Także jeżeli jesteście choćby zainteresowani tym topem, serdecznie zapraszamy Was do obejrzenia tego filmiku. Ale co myślicie? Paznokcie wyglądają bombowo. To miłego oglądania.
Tak.
Od czego zaczynamy? No wiadomo, że zaczynamy od uzupełnienia paznokci metodą żelową, ale ten filmik już jest na naszym kanale, więc nie było sensu nagrywać go po raz drugi. Ja tylko powiem, że nie starłam tego białego Frencha, który Renata nosiła do tej pory, bo nie widziałam takiej potrzeby i tak przykryjemy to z lakierem z dużą pigmentacją, więc nie będzie tego widać. Paznokcie są odtłuszczone cleanerem, przygotowane do nakładania hybrydy i tą, którą my będziemy dziś nakładać, to jest numerek 121, oczywiście z firmy Semilac. Więc co? Zaczynamy! I teraz rzecz bardzo, bardzo ważna przy nakładaniu hybrydy. Zawsze pamiętamy o tym, żeby po tej pierwszej warstwie i przed umieszczeniem paznokci w lampie, że tak powiem, nieładnie przejechać jeszcze wolny brzeg, żeby... Same tutaj widzicie, że lakier się w pewnym takim stopniu ściąga. Żeby tego uniknąć, robimy takie coś. I rączka do lampy. Po pierwszej warstwie, kiedy wyjmujemy łapkę już z lampy, musimy nałożyć warstwę drugą i ta musi być już bardziej precyzyjna, czyli tutaj bardziej staramy się, żeby przy skórkach wszystko wyszło nam idealnie. Renata, zluzuj się trochę.
Sprawdzamy, czy wszędzie wolny brzeg jest ładnie zrobiony. Tutaj muszę tylko troszeczkę poprawić. Dobrze. I rączka do lampy. Dobrze, i teraz mamy wyjętą rączkę z lampy z taką jeszcze lepką hybrydą. I będziemy próbowały wykonać zdobienie tą folią. I tutaj pomacham Wam kawałkiem tej folii, bo ja sobie tutaj wycięłam taki mały kwadracik. I przykładamy go tą matową stroną. Moja folia może nie jest jakaś jakościowo najlepsza, bo jest kupiona za bardzo małe pieniążki, więc zaraz okaże się, czy warto w ogóle inwestować w taką folię. Dociskamy dość mocno.
Jeszcze mocniej.
No, mam Ci złamać palucha? Po prostu powiedz, że chcesz iść na L4. <laughs> Dobra, dociskamy mocno. Dobra, i teraz na takiej zasadzie jeszcze może po bokach, żeby nie było. Czyli po prostu gniotę teraz, umożliwiam tutaj, że przepływ krwi u Renaty w palcu. I odrywamy. I jest taki efekt. No nawet fajnie to wyszło. Weźmy teraz drugi kwadracik. Bo Renata chce tylko dwa paznokcie mieć tym ozdobione. Nie chce szaleć. Dobra, mocno. Podobno jest to pod to jakiś klej, żeby cały paznokieć w tym był, ale to właśnie chodzi o ten efekt fajny, że to tak kawałkami się nakłada. No zaraz zobaczycie. O, tutaj trochę nam gorzej poszło. O, jest, bo tutaj, gdzie ta warstwa jest lepka, to tak powinno się jeszcze nałożyć. O, mi się wydaje, że jest ok. Dobra. I tak to wygląda. I żeby teraz nadać temu połysk i takie ostateczne wykończenie, użyjemy tutaj, teraz podjadę delikatnie, żeby Wam pokazać swój nowy nabytek z firmy Semilac. Jest to top Nowipe. Tak tu piszę. Przeczytajcie sobie po angielsku już same, ale tutaj na stronie Diamond Cosmetics, jak czytałam przed zakupem tego produktu, producent zapewniał, że będzie to efekt a la mokrych paznokci. Także zaraz tutaj będziemy mogli się na żywo tak naprawdę przekonać. Produkt różni się od tego zwykłego topa z Semilaka tym, że jest na pewno o wiele rzadszy i ma taką delikatną poświatę, jakby to powiedzieć, jak stosujemy na przykład UV-kę, mi się przynajmniej tak wydaje, że gdzieś tak to wygląda. I też tam wyczytałam właśnie na stronie Semilaka, że bardzo fajnie sprawdza się szczególnie przy kolorach ciemnych. Wydaje mi się, że przy takich soczystych taka warstwa właśnie jak najbardziej, poczekaj, błyszcząca też ma bardzo ważne znaczenie. Także zaraz zobaczymy już po utwardzeniu w lampie.
Dobrze, rączka ląduje w lampie. I to tak wygląda efekt końcowy, czyli zdobienie tylko na dwóch ostatnich paznokciach i oczywiście ten efekt mokrego paznokcia, czyli bardzo błyszczącego. I my chcemy tutaj jeszcze zadać Wam pytanie, jakie filmiki paznokciowe byście sobie życzyły. Ja powiem tylko tyle, że na pewno pojawi się taki o kształtach, czyli o kwadratach, o migdałkach, ale to za jakiś czas, bo będę już tutaj eksperymentować na sobie. Tutaj nie będę nic już robiła Renacie, bo ona jednak jest zdecydowana za migdałkiem. Także to chyba wszystko. Jeżeli chodzi o ten efekt tego błyszczącego paznokcia, tego nowego produktu z firmy Semilac, to może będziemy dawały Wam znać, jak się sprawdza na naszym Instagramie, co?
Tak, tak. Gdzie Was serdecznie zapraszamy, dziewczyny.
Tak, bo myślę, że tutaj jest dużą ciekawością nawet dla mnie, jak to będzie się prezentowało już za kilka dni, kiedy będziemy używały, Renata będzie używała jakichś produktów kosmetycznych i tak dalej, czy ten połysk nie straci nic na swoim blasku. I to chyba wszystko. Dziękujemy, że byłyście z nami. Dawajcie znać, jakie chcecie filmiki paznokciowe. Trzymajcie się cieplutko, kciukujcie, subskrybujcie.
Będzie nam bardzo miło.
No, to pa pa!
Trzymajcie się, pa pa!